Hejka, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Patrzcie, ile śniegu napadało w Warszawie, aż chrupie pod nóżkami. Jest cudownie. Chodź, Tekilciu. Tekilci się mniej podoba, chyba jej zimno. No chodź!
Wyciągnęłam Tekilci już jej piękny żółty sweterek i wygląda jak pszczółka. Ten sweterek zrobiła jej mama w zeszłym roku. Jest taki mega, mega cieplutki. I myślę, że też Tekilci bardzo ciepło jest z tym, ale oczywiście próbowała uciekać do domu zamiast spacerować. Niestety Tekilcia już się nie bawi tak śniegiem jak kiedyś. Mam wrażenie, że trochę ją przeraża albo jest za biało dla niej i słabo widzi, nie wiem. No niestety starość jest taka smutna. Niestety nie mogę zostać cały dzień w domu i cieszyć się śniegiem, więc lecę na uczelnię, bo badania same się nie zrobią. Patrzcie, jaki mam widok z labu. No kusi, żeby tam pójść i zostać na tym śniegu. Zaczęłam od elektroforezy, a potem wróciłam do moich próbek. Udało mi się skończyć, jak jeszcze świeciło słońce, więc patrzcie, jak jest ładnie. Oglądam właśnie Miki bardziej baśniowe święta i ja mam wrażenie, że kiedyś ten film był trochę inaczej narysowany, w sensie tak mi się przynajmniej wydaje, że tak go pamiętam, ale pytanie, czy mam rację.
Jest 4:00 nad ranem i właśnie z Tekilcią wracamy z lotniska, bo zawiozłyśmy Nikodema na lot. No, a Tekilcia no różne ma akcje, więc bałam się ją zostawić w domu, żeby nie szczekała, bo jednak, wiecie, to nie jest trzecia godzina, to nie jest pora na szczekanie. Ale super siedzi po Wawie o takiej porze. Nikogo nie było, było wspaniale, cudownie, idealnie. Tekilcia to chce już do łóżka.
Witamy Was o 8 rano na porannym spacerku. Dzisiaj mam bardzo aktywny dzień, więc zaczynamy wcześnie. Dzisiaj cały dzień spędzam z Adasiem. Byliśmy w Toyocie pooglądać samochody. Dzięki temu sobie posiedziałam w każdym modelu. A później pojechaliśmy po moje ozdoby świąteczne. Moja jesienna dekoracja już znika, chowamy to. Dzisiaj dekoruję tylko dom, bo choinkę chcę ubrać z Nikodemem, więc na pewno dzisiaj nie będę ubierała choinki. Na tej półeczce przedpokoju tutaj będzie moja wioska, więc będę przecierać teraz wszystko i układać wioskę. Mam w tym roku nowe domki. Tą wioskę, tą, to i to i zajmuje mi całe tutaj miejsce. Będę musiała podzielić.
Na razie tak się prezentuje wioska. Pewnie będę ją jeszcze 10 tysięcy razy przekładać. No. No mówiłam, już nastąpiła zmiana, bo jeszcze znalazłam ten domek z elfem, więc teraz tu jest domek z elfem.
Czas na obiadek, a dzisiaj azjatyckie jedzonko. Powiesiłam nowe lampki, to te takie zwisające, bo te kolorowe były cały rok, bo ich nie zdejmowaliśmy w zeszłym roku. Jeszcze oplątałam wokół mojej morwy te nowe lampki. Teraz tak ładnie się świeci. No mówiłam, że się jeszcze zmieni. Teraz mam taką koncepcję, ale ta też mi do końca nie pasuje i chyba będę zmieniała. Ale niesamowicie to się wszystko świeci. Uwielbiam to po prostu. No dobra, ta już będzie ostateczna. I tak chyba wygląda najlepiej moim zdaniem. Prezentuje się bardzo ładnie i chyba to w końcu nie spadnie wszystko. Zobaczymy. Wszystko do siebie pasuje teraz. Jedyne co to w tej wiosce nie zmieściły się moje domki z zeszłego roku i one stoją tutaj właśnie, gdzie są moje kosmetyki w sypialni, więc też się pięknie świecą. W tym roku bardzo późno, ale wyrabiam piernik długo dojrzewający. Co prawda są jeszcze jakieś 4 tygodnie leżakowania, więc w sumie to jest taki minimalny czas, kiedy on powinien leżakować, więc i tak na pewno będzie przepyszny, ale no w tym roku trochę późno. Po moich doświadczeniach z zeszłego roku już wiem, że dzielimy ciasto na 3 części i je podzieliłam. I tutaj już wszystkie 3 części złożone razem. Oczywiście zapomniałam starować pudełko, więc myślę, że jest jakieś 3400, może 3300. Coś takiego. Na pewno jest go sporo.
I tyle zostało po śniegu. Myślałam, że nie jest aż tak zimno, a staw, przy którym Tekilcia ogląda ze mną zawsze kaczki, zamarzł. No proszę. No widzę, że ktoś się dokarmiał.
Dalsza część ubierania. Wyciągnęłam świąteczne worki. Tu są kocyki moje, wszystkie bluzki, nie bluzki, skarpetki, piżamki, wszystko, poszewki. Teraz to trzeba wszystko wyjąć, posegregować na różne prania, bo ja nie lubię bardzo zapachu tych rzeczy po workach próżniowych.
No i czas na popołudniowy spacerek. No i obudziłyśmy się z drzemeczki po 2 godzinach, znaczy ja się obudziłam, a Tekilcia jeszcze śpi. Pokażę Wam, co na ten moment udekorowałam. Tu jest gwiazdka, lampeczki, w kuchni stoi ta moja skrzynka na listy. Tutaj moja główna wioska, ta największa. Tutaj ten cudny domek, co mam z Homli i moje dziadki do orzechów.
I tam dalej widać tą mniejszą wioskę i dużo, dużo lampeczek. A przy gekonie będzie choinka, żeby mógł się na nią patrzeć jak w zeszłym roku.
Był u mnie Adaś i zmienialiśmy jeszcze lampki, przecinał mi stare trytytki, żeby zaczynało się w tym samym miejscu, żebym mogła włącznikiem takim przedłużacza wyłączać, a nie tutaj przez cały balkon do kontaktu. Więc przekładaliśmy lampki. Jest. Jest pięknie.
No i teraz się tutaj zaczynają i po prostu idą kawałek po ziemi, świecą, a wcześniej się zaczynały tam przy pergoli. Ale teraz jest tak. I dostałam od mamy koguta, więc na kolację dzisiaj kogucik z nutellą i z owockami. No patrzcie, jakie piękne. I do mojej super kolacji kontynuuję oglądanie bajek Disneya świątecznych. Oczywiście towarzyszy mi Tekilcia, no bo jak żeby inaczej, ona przecież nie przegapi żadnego mojego posiłku. I zaczynam kolejny film Disneya.
Rozprął się dywanik, więc teraz go będę zszywała, ale trzeba zacząć od tego, że muszę nawlec nitkę na szpulkę, bo białych jeszcze nie używałam.
Szyję właśnie kolejny prezent świąteczny, ale wszystkie prezenty świąteczne pokażę Wam w jednym filmie po Wigilii, co uszyłam, żeby nikomu nie zdradzać z moich bliskich, co dostaną.
Gekuś wyszedł po wylince i zobaczcie, jaki ma biały nosek <laughs> jeszcze, bo skóra została. Nasza mała Godzilla. Atakujesz mi moją wioskę elfów.
No i doczekałam się ubierania choinki. Zaczęliśmy razem ubierać choinkę, światełka, nasze wszystkie bombki. No, ten Olaf to niestety trochę ciężki, więc przekładamy go na dół.
I przyszedł. Kto tu na przeszpiegach siedzi?
Na przeszpiegi przyszła?
Co? Kto jest na przeszpiegach? Co? No patrz, tam smaczerek wisi.
No wisi. O, to wisisz na tyle.
Tekilcia tak się zmęczyła tym ubieraniem choinki, że aż spadła ze swojego własnego posłania. Więc my się już z Wami żegnamy. Trzymajcie się, no i pa!